Byłem na karniworze przez moment, czy w ogóle jadłem więcej produktów odzwierzęcych, to masa mi spadała mięśniowa. Nie ważę jakoś dużo, a mimo tego to zauważałem i trudno było mi przejeść to, to moje zapotrzebowanie. Ty ważysz sto pięć kilo, mówisz tutaj, że jesteś prawie na karniworze. Jak ty to robisz, że utrzymujesz tak dużą masę na karniworze?
Raczej to ci mówiłem, co zauważam i z autopsji, i ze środowiska, no bo w tym środowisku karniworów coraz więcej się po-, pojawiam i, i dyskutuję z różnymi osobami, z różnym doświadczeniem, którzy mają też swoich pacjentów, klientów, to zauważyliśmy, że nasz organizm, to co wspomniałem, dąży do naszych naturalnych predyspozycji. Ty może nie jesteś typem dużego, nie masz być dużym chłopem, tylko bardziej sz-, szczupłym, który ma szybko biegać i być w cudzysłowie sprinterem. Dlatego twoje ciało, moje, to jest moje skromne zdanie, które tam wnioskuję, kontaktując się z różnymi osobami, będzie dążyło do takiej szczupłej sylwetki, mocnej, zwinnej i sprawnej. Nie? Ja mam genotyp taki jednak większego gościa, ale też nie jestem z tych takich Herkulesów wielkich, bo ja nie mam nawet kośćca bardzo szerokiego, bo nieraz wiesz, jak daję komuś część, to, to, to ma taką łapę, że <laughs> mu się odwie. No to, to jest jeszcze osoba, która będzie jeszcze inaczej wyglądało. I mi się wydaje, że wprowadzenie naturalnego odżywiania, jakie uważam jest, bo w jaskiniach nie rysowano upraw pszenicy czy, czy żyta, tylko rysowano polowania, więc wydaje mi się, że wracając do naszego naturalnego stylu odżywiania i dzięki któremu nastąpiła ewolucja człowieka, my wracamy do swoich naturalnych predyspozycji. Nie? Wiadomo, że też trzeba pilnować tej podaży białka głównie, tak? No bo w, jednak w karniworze głównie opieramy się na białku, ale tak jak mówisz, no pewnych ilości nie przejesz. Ja jak mam swoich podopiecznych i oni mi raportują i wysyłają, co jedzą, to ja mówię, kurde, w życiu bym tyle nie zjadł, nie? I to nieraz są osoby właśnie szczupłe, a mówię, ile on je, nie? Tak wczoraj jednemu takiemu swojemu podopiecznemu pisałem, mówię, kurde, ile ty jesz? <laughs> Ja mówię, w życiu bym tyle nie zjadł. Bo ja wcale nie jem tak dużo, nie? A mimo wszystko mi ten, no, no nie jestem jakimś tam niejadkiem w cudzysłowie, no zjem tam dziennie, nie wiem, pięć, sześć jajek, plus kawałek jakiś tam mięcha i, i to jest wszystko. Ja, ja nie wiem, nieraz jakiś tam serek mascarpone czy jakiegoś twarogu trochę zjem i, i to jest moja cała jakby dieta odżywcza, nie? Jakieś tam wątróbki wczoraj jadłem, ale to też jedna tam sarnia wątróbka, nie? To, to, to nie są duże ilości, a mimo wszystko no masa mi nie spada mięśniowa.
To, to jest ciekawy temat tej naszej biologii i uwarunkowań.